Mimo wszystko dobry konkurs w wykonaniu nowotarżanina. Piotr Żyła, kolejny z Polaków. On po pierwszym skoku zamykał czołową dziesiątkę, 106,5 metra, przy wietrze ponad 2 metry na sekundę. Teraz także walczy o odległość, no ale niestety, niestety ten drugi skok dużo słabszy.
Niestety.
Cały czas nie mamy tutaj w komputerze informacji o sile wiatru, 96,5 metra. No ten wynik wskazuje, że wiatr wyraźnie tutaj Piotrkowi nie pomógł w tym drugim skoku. A zatem nie zdołał utrzymać swojego miejsca w czołowej dziesiątce.
Na razie dość duży, prawda, dość dużą ilość miejsc do przodu przesunął się już Kamil Stoch.
Tak, brawa dla Kamila. Dobre skoki dzisiaj równe Dawida Kubackiego. Piotr Żyła 12, a zatem straci swoje miejsce w czołowej dziesiątce Pucharu Świata przed mistrzostwami w Lahti, bo przecież po pierwszej tercji, pierwszej części rywalizacji, pierwszej serii liderem jest Peter Prevc, który w Pucharze Świata jest 11. No a na razie najmłodszy z braci Prevców, Domen. On po pierwszym skoku na miejscu 9.
No i to jest ta wielka, wielka niewiadoma właśnie.
Także słabo.
To, co mówiłem, to jest zawodnik tak rozchwiany teraz, że stać go na bardzo, bardzo dobre skoki i dalekie i stać go też na zupełną klapę jak teraz. 92,5 metra.
A zatem spadnie w klasyfikacji jeszcze za Piotra Żyłę, który także ten drugi skok miał nieudany. Awansuje bardzo Kamil Stoch.
Już do pierwszej dziesiątki.
Tak, kolejne miejsce w pierwszej dziesiątce. I dzisiaj, przypomnijmy, nie stanął na starcie Richard Freitag, który wczoraj zanotował największy awans z miejsca 25 na 11. Andreas Wank i Andreas Wellinger już tutaj ucinają sobie pogawędkę i czekają, co dalej wydarzy się na skoczni, bo oto kolejna z rewelacji pierwszej serii, Kanadyjczyk Mackenzie Boyd-Clowes. Także 107 metrów w sprzyjających warunkach.
Według mnie największa niespodzianka dla mnie, że w pierwszej dziesiątce po pierwszej serii znajdzie się ten zawodnik. Ciekawe, czy podzieli los Nurmsalu, który też świetnie wypadł w pierwszej, niestety w drugiej serii już zupełnie sobie nie poradził. Teraz widzimy, że warunki są skrajnie niekorzystne. Jest możliwość puszczenia go teraz, tak?
No, Mackenzie.
Myślę, że pojedzie.
Tak, jest zielone światło dla Kanadyjczyka, który w tym sezonie zdobył już 47 pucharowych punktów. Niezła prędkość na progu, no ale widzimy zdecydowanie przed czerwoną linią, przed punktem K ląduje Kanadyjczyk. No i tego znakomitego swojego miejsca, ósmego po pierwszym skoku nie utrzyma. Kolejny krótki skok. No właściwie po dobrym występie Dawida Kubackiego, który uzyskał 105,5 metra. Trzy kolejne skoki zdecydowanie wylądowane przed punktem K. Być może te warunki jednak na skoczni się zmieniły. Zobaczymy, jak poradzi sobie kolejny z takich zawodników, którzy dość nieoczekiwanie znaleźli się w czołówce, Clemens Aigner. Mackenzie Boyd-Clowes przesuwa się aż na miejsce 19. Wellinger, Stoch, Klimow bez zmian na czele.
Dawid Kubacki na miejscu czwartym. No i jest już zielone światło dla Clemensa Aignera z Austrii. Dobra prędkość na progu, ale widzimy, nie ma noszenia, nie ma tego sprzyjającego wiatru.
Nie ma.
I kolejny zawodnik ląduje przed punktem H, przed 98 metrem, a zatem spore zmiany będą w klasyfikacji na zakończenie dzisiejszego konkursu.
Oczywiście, tu się może jeszcze bardzo, bardzo wiele zmienić i nie ma tego noszenia w tej ostatniej fazie, która jest tak ważna do osiągnięcia tej odległości ponad 100-metrowej.
No i ci, którzy nieoczekiwanie wylądowali pod koniec drugiej dziesiątki, Andreas Wellinger i Kamil Stoch, znakomitymi drugimi skokami, proszę, przesunęli się już do czołowej dziesiątki. A Clemens Aigner tę czołową dziesiątkę za chwilę opuści, bo przecież jest dziesiąty, a pozostało nam jeszcze na liście startowej 6 zawodników. Karl Geiger, dobrze skaczący ostatnio Niemiec. Dzisiaj w pierwszym skoku 107 metrów kilku zawodników lądowało właśnie w tym miejscu, na tym 107 metrze. Karl Geiger wczoraj był dziewiąty na dużym obiekcie i dzisiaj walczy, aby ponownie na olimpijskich skoczniach w Pjongczang zakończyć zawody Pucharu Świata w czołowej dziesiątce. Jest już zielone światło, 104 metry, tak ustawiona jest w tej chwili poprzeczka przed Niemcem. Jeżeli uda mu się pokonać tę odległość, on będzie nowym liderem. No, na progu znów bardzo szybki, 84, no ale widzimy, co się dzieje.
Tak, tylko że tutaj troszeczkę trener go za długo chyba przytrzymał po zapaleniu zielonego światła, tak mi się wydaje.
No, chciał pewnie jak najlepiej, chciał, aby ten wiatr się wzmógł, a tymczasem wiatr chyba właśnie osłabł.
Chciał... Tak.
I w efekcie poniżej 90 metrów skacze w drugim skoku Karl Geiger. Koniec marzeń o lokacie w czołowej dziesiątce tych zawodów. No i pozostała nam już tylko piątka. Lanišek, Kot, Kraft, Tande i Prevc, Peter Prevc. 20 dopiero Karl Geiger. No, czołowa trójka już nie zmienia się od dłuższego czasu. Wellinger, Stoch, Klimow. Andrzej Lanišek. Wczoraj rekord dużej skoczni, dzisiaj świetny pierwszy skok na 109 metr i piąta pozycja w konkursie. O, ładnie leci Słoweniec, ale widzimy, no nie ma noszenia, nie ma noszenia i kolejny krótki skok.
Tak, ale coś... Tak.
No i trochę drżymy, jak w tych warunkach poradzi sobie Maciek Kot, który skakał będzie za chwilę 92 metry. Czy tutaj organizatorzy nie powinni jednak trochę podwyższyć tej 14. platformy startowej, abyśmy mieli emocje w końcówce tych zawodów, abyśmy mieli znów skoki poza granicę 100 metrów.
No ewidentnie widać, że nie ma noszenia w tej drugiej fazie. Drugiej fazie lotu, która daje nam tą odległość ponad 100-metrową. To już jest piąty zawodnik z kolei, który nie radzi sobie w tych warunkach.
Andrzej Lanišek dopiero na miejscu 10, Wellinger z 16 na pierwsze, Stoch z 18 na drugie. Czyżby tak miał się zakończyć ten konkurs? Maciej Kot. Ostatnia jeszcze nadzieja Polaków.
Bardzo dobry pierwszy skok Zakopiańczyka, 108,5 metra. Przy wietrze 1,4 metra na sekundę pod narty. Teraz ten wiatr też sprzyjający, tak, ale chyba nie aż tak.
Nie jest zbyt zadowolony trener.
Popatrzmy. Maciej Kot w powietrzu.
Widać, że nie ma noszenia. Aczkolwiek <laughs>
Ładnie! A tutaj widzę coś, ojciec trochę pesymistycznie to ocenił. A tu bardzo ładny skok Maćka.
niebezpiecznie zaczął się zbliżać w tej drugiej fazie za szybko do zeskoku, ale dociągnął do samego końca 110,5 metra. Będzie prowadził.
Brawo Maciej! 110,5 metra po tych skokach, kiedy zawodnicy mieli problem nie tylko z doskoczeniem do punktu K, ale nieraz i do 90 metra. Mamy ponad 110-metrową odległość. Maciej Kot potwierdza, że jest w tym sezonie w bardzo dobrej formie. Zwycięzca letniego Grand Prix ląduje poza tą przerywaną czerwoną linią oznaczającą hill size, 109 metr na tym obiekcie i on jest liderem. I on teraz podnosi poprzeczkę przed Kraftem, Danielem Andre Tande i Peterem Prevcem. No i zobaczmy, czy będzie kolejne podium w karierze Maćka. Oby! Ale teraz Stefan Kraft, chyba najgroźniejszy rywal.
Bardzo dobre warunki.
113 musiałby skoczyć, aby wyprzedzić Polaka. Stefan Kraft leci, leci, ale nie tak daleko!
Nie ma!
Przegra dzisiaj z Maciejem Kotem. A zatem jest Polak na podium. To już możemy obwieścić. Stefan Kraft 107. 3,5 metra krócej od Macieja Kota, będzie za Polakiem. Nie mamy informacji dokładnej o sile wiatru, ale popatrzmy, ile tam będzie tych odjętych punktów. No, wytrzymali sędziowie z tą 14. platformą, chyba jednak dobrze, bo znów mamy dalekie skoki, znów te warunki trochę się poprawiły na olimpijskim obiekcie w Pjongchang. Ładny stylowo skok Krafta, on jest w bardzo dobrej formie, ale nie tak daleki, aby wyprzedzić Macieja Kota. No, poczekajmy jeszcze na potwierdzenie, dobre noty za styl, ale drugi za Polakiem Stefan Kraft.
Tak. Maciek na podium.
Przegrywa z Maćkiem dokładnie o 4 punkty, czyli no 2 metry w przeliczeniu na odległość na tym normalnym obiekcie. A jak poradzi sobie w tych dzisiejszych trudnych warunkach Daniel Andre Tande? 111,5, najdalej w serii pierwszej. A świetna prędkość na progu Norwega po raz kolejny, ale krótszy skok!
Też
A zatem Maciej Kot znów o jedno miejsce w górę. Będzie dzisiaj co najmniej drugi. Był drugi w Lillehammer. Był ex aequo, pamiętamy, z Peterem Prevcem, pierwszy w Sapporo na Okurayamie i dzisiaj trzecie podium w karierze. Który to będzie stopień? Czy drugi, czy pierwszy? 104,5 to rezultat Norwega. Norweg będzie więc zapewne trzeci za Polakiem, za Stefanem Kraftem. Jego miejsce na podium dzisiaj nie jest pewne.
nie mam nic przeciwko temu, żeby Maciek był razem znowu z Peterem Prevcem. <laughs>
Oczywiście. Czwarty nawet, a zatem Za Wellingerem jeszcze ląduje Daniel Andre Tande, wyprzedza Kamila Stocha, który w tej chwili jest piąty. Dwóch Polaków w ścisłej czołówce, no i pozostała już tylko jedna niewiadoma, Peter Prevc. 22 wygrane w karierze w zawodach Pucharu Świata. Obrońca kryształowej kuli z poprzedniego sezonu, kiedy wygrywał konkurs za konkursem. Czy dzisiaj też będzie najlepszy? Czy też wygra Maciej Kot? Peter Prevc już na progu, już w powietrzu, no i spójrzmy.
Jest!
Krócej! A zatem brawo, Rafał, jako pierwszy tutaj złożę ci gratulacje.
Jest!
Twój syn po raz drugi w karierze na najwyższym stopniu podium w zawodach Pucharu Świata.
Kapitalnie się to ułożyło dla Maćka. Zaatakował z czwartej pozycji. Dobry, bardzo dobry skok. I ta radość teraz. To jest największa nagroda dla mnie.
3,1 punktu tracił Maciej Kot do Petera Prevca po pierwszym skoku. No ale jego próba w serii finałowej była nokautująca. 110,5 w tej serii finałowej. Dalej skoczył tylko Robert Johansson. On tam miał problemy przy lądowaniu, miał dalekie miejsce po pierwszym skoku, a teraz Peter Prevc i znacznie krócej, bo tylko 102 i jeszcze błąd, zachwiane lądowanie powodują, że Peter Prevc dzisiaj poza podium, a na trzecie miejsce z 16 awansuje Andreas Wellinger. Kamil Stoch dzisiaj też dobra postawa lidera Pucharu Świata, jest na miejscu szóstym. Znów straci trochę punktów do drugiego dzisiaj Stefana Krafta, ale oczywiście ten żółty plastron lidera utrzyma.
I Maciek też awansuje dzisiaj o jedną pozycję, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, bo tam było tylko 5 punktów było straty, więc z powrotem odzyska.
Tak, świetna odpowiedź w stosunku do Wellingera. A dzisiaj o 40 go wyprzedzi, a zatem będzie 35 punktów przed Niemcem. Brawo Maciej Kot. Druga wygrana w karierze, ale po raz pierwszy będzie samodzielnie odbierał puchar za zwycięstwo na najwyższym stopniu podium. 25-letni skoczek, urodzony w Limanowej, ale trenujący i mieszkający w Zakopanem, w klubie AZS Zakopane. No i mamy potwierdzenie rezultatów. 108,5 w pierwszej serii, 110,5 w serii finałowej. Maciej Kot o 4 punkty dzisiaj przed Stefanem Kraftem, Andres Wellinger trzeci, Kamil Stoch na miejscu szóstym, a w czołowej dziesiątce mamy jeszcze Dawida Kubackiego. Nie zapominajmy o nim, na miejscu ósmym.
Czyli status został zachowany. Jeden z naszych na podium, super, bo na najwyższym stopniu podium i trzech w dziesiątce.
No i Piotr Żyła, którego także oglądaliśmy w serii finałowej, z miejsca 10 przesunął się na 18, no ale także mamy kolejnego Polaka dzisiaj w czołowej 30 tego konkursu.
Kamil Stoch of Poland, our World Cup leader, in sixth place, doing pace for those behind him that are chasing him. A couple of guys picked up some points on him, Stefan Kraft and Andreas Wellinger, but he did his best to stay toward the top of the competition as usual.
Polacy dzięki wygranej Macieja, dzięki szóstej lokacie Kamila Stocha i ósmej Kubackiego umocnią się także na prowadzeniu w punktacji Pucharu Narodów. No i 30 dzisiaj z jednym punkcikiem Karel Nurmsalu. Było pięknie dla Estończyka po pierwszej serii, ale niestety w drugiej, jak widzimy, najkrótszy skok 85,5 i to oznaczało spadek aż o 16 miejsc w dół.
Tak samo to